Wyprawa w nieznane.
Kiedy zobaczyłem tytuł dzisiejszego słuchowiska, to myślałem, że mi się kartki pomyliły. Nazwa Akwizgran to kojarzy się z uzdrowiskiem w Niemczech, gdzieś tam przy granicy z Belgią i Holandią.
To pomyśl sobie, co się stanie, jak ktoś nieuważny wpisze sobie w nawigacji samochodowej nazwę tego twojego Akwizgranu i zostanie skierowany do tego mojego Akwizgranu w gminie Strawczyn.
Nie, no takich pomyłek to chyba nie ma.
Wyobraź sobie, że są. Kiedyś szukałem podobnych przypadków. Pewien nieuważny kierowca chciał się dostać do Gibraltaru, ale podróż zakończył w miejscowości o nazwie Gibraltar Point w Anglii.
Może masz rację. Wiele osób bezkrytycznie wierzy nawigacji. Jak się zastanawiam, to co i rusz słyszymy o tym, że ktoś wjechał do rzeki czy do stawu.
Był przypadek, że pewne małżeństwo wjechało w drzwi kościoła. Nie zauważyli, że mają ustawiony tryb pieszy.
<laughs> To wszystko zależy od tego, jak ustawione jest urządzenie.
No i oczywiście, jak aktualna jest mapa.
A mój znajomy, to, to jak tylko ma wolną chwilę, to wybiera się na piesze wyprawy. Zafundował sobie taką specjalną nawigację na tę okoliczność.
O, i to jest dobry przykład, aby połączyć nowinki technologiczne z celem naszej wyprawy. Aktorzy przedstawią ci tematykę.
No, szanowne aktorstwo na wycieczkę się wybiera. Przed wami spacer, ale trasa jest wam nieznana. Nagranie.
Panie Krzysztofie, tylko niech to pana urządzenie do celu nas doprowadzi i to jak najszybciej, bo w brzuchu mi burczy tak okrutnie, że wszystkie bociany z okolicznych łąk przepłoszę.
<laughs> Niech pan się nie boi. Kolega mówi, że to inteligentne urządzenie, a co najważniejsze, proste w obsłudze.
Dotychczas nie stosowaliśmy nawigacji dla pieszych i dawaliśmy sobie radę.
O właśnie. Ja znam trasę i ja poprowadzę. A nie jakaś tam maszynka, która nigdy tu nie była.
A pan byłeś?
Nie byłem, ale przygotowałem się z historii i okolice na mapach przepatrzyłem.
Dobrze, nie ma się co kłócić. Pan prowadzi, a ja tylko będę sprawdzał na tej tam nawigacji.
Będzie mnie pan kontrolował?
<laughs> Nie. Porównamy pana inteligencję ze sztuczną.
Panowie, koniec gadania. Idziemy, bo pan przewodnik nam z głodu padnie. Posiłek przewidziany jest w Akwizgranie.
Aj, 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 to niedobrze. To daleko jest. A nie możemy kanapeczek zjeść nad wierną rzeką? Znajdziemy jakieś urocze miejsce.
Ale my nie będziemy nad wierną rzeką.
No jak to nie?
Panie Krzysztofie, ja, ja sam widziałem ją na mapie. O, gdzieś, gdzieś tam.
Mamy pierwszy problem. Panowie, nie ma innego wyjścia. Idziemy. Jesteśmy w Rudzie Strawczyńskiej za szkołą podstawową. Yy, którędy idziemy?
Najpierw ścieżką za szkołą, a potem ulica e, Lipowa. O.
Zgadza się. Ścieżka to taki skrót. Szybciej będziemy na miejscu.
No idziemy, idziemy. A pan przewodnik opowiada o celu naszej wyprawy.
Zacznijmy od nazwy, bo jak państwo przyznacie, Akwizgran intryguje.
Mm, raczej tak.
Dokładnie nie wiadomo, skąd wzięła się ta nazwa, ale są dwa źródła. Jedne mówią, że nazwa pochodzi od karczmy należącej do dziedzica Popławskiego, która ponoć nazywała się Akwizgranka. Co pan na to, panie Krzysztofie?
E, koncepcja ciekawa. Jak pamiętam, to karczma niby stała w centrum wioski, tylko że wioska istniała już wcześniej, więc jakąś nazwę musiała mieć.
Drugie źródło podaje, że założyli ją Szwedzi, którzy tam się osiedlili po wojnie, ale i tu są rozbieżności. Mówi się też, że byli to niemieccy czy holenderscy osadnicy.
Uwaga, teraz skręcamy. Tylko gdzie, panie przewodniku?
Z głównej drogi w lewo i pójdziemy tą polną dróżką. Przed nami za jakieś sto pięćdziesiąt metrów wierna rzeka, a w zasadzie na tym odcinku to Łośna. Tam ją widać, o tam, proszę. Tam jak te krzaki.
Drogę wskazał pan dobrze, ale rzeki się panu popierdykały.
No wie pan?
No właśnie wiem. Łośna to jest po prawej, o tam.
Ze mną się pan kłócisz?
A widzisz pan tu innego przewodnika?
Łośna jest przed nami po lewej stronie.
A ja uważam, że to jest struga nazwana od Mokrego Boru.
Pan mylisz pojęcia i okoliczności. Nowy zbiornik wodny w Strawczynie zlokalizowano w widłach cieku od Mokrego Boru i jego dopływu cieku Trupień, który zwany jest też Olszówką.
To niech pan Mądraliński popatrzy tu na mapę. One łączą się przy zalewie w jeden ciek wodny, który ma nazwę od Mokrego Boru. On płynie aż tutaj i tam przed nami po lewej to jest właśnie on, a tam po prawej jest Łośna.
Stop, koguty! Krzysiek, pokaż tę mapę. To, to jest tu. Panie przewodniku, weź pan palec. No tak, no wszystko jasne.
No i?
Krzysiek ma rację. Ale uwaga, on posługiwał się urządzeniem, a pan przewodnik z pamięci opisywał sytuację. Ten ciek wodny, jak mówicie, od Mokrego Boru wpada do Łośnej o tam, trzysta metrów dalej.
Nie kłóć się pan ze sztuczną inteligencją.
Niech mnie pan nie dobija.
Panie przewodniku, głowa do góry! Pan z pamięci to wszystko odtworzył. Chodźmy dalej.
Tylko uważajcie, żebyście się nie potopili w Łośnej albo w tej strudze od Mokrego Boru.
Tak to widzisz, wszelkie nowinki technologiczne mogą być przydatne, ale trzeba myśleć.
Więc ja sobie tak myślę i ta nazwa mi spokoju nie daje.
Co cię męczy?
Ci osadnicy, Szwedzi, Niemcy czy Holendrzy?
Biorąc pod uwagę nazwę, to wydaje się, że wioska powstała za sprawą kolonistów niemieckich. W akcie erekcyjnym kościoła w Strawczynie z tysiąc sześćset dwudziestego ósmego roku, wydanym przez arcybiskupa gnieźnieńskiego i prymasa Polski Jana Wężyka, występuje miejscowość jako Akwizgrum.
No nie rozstrzyga to problemu.
Tak, ale więcej zapisków o historii nie znalazłem.
A do kogo należała wioska?
Znajdowała się w dobrach fundatora wspomnianej świątyni Krzysztofa Gawrońskiego, herbu Rawa.
A ten co za jeden, bo jakoś nic o nim nie słyszałem.
To zasłużony wojownik z Moskwą, Tatarami i Szwedami, który pobudował pałac w Strawczynie. Poświęcimy mu zresztą osobną opowieść.
Czyli wiadomości mamy tyle, co kot napłakał.
Ale mamy ciekawą legendę.
Pewnie jak zawsze będzie jakiś zbój, jaskinia i skarb. Tak jest wszędzie.
Nie tym razem. Nazwa jest unikalna, to i legenda jest niepowtarzalna. Posłuchaj.
A co ty mi opowiadasz? To przecież niemożliwe.
No i jak nie, jak tak?
Wół się ocielił, tak! Wół!
No tak mówią ludzie na wsi.
Weź no zacznij myśleć, a nie plotek słuchaj.
No to skąd te bycki młode się wzięły?
Chłopie, wół to jest samiec, a do tego wykastrowany.
Ała.
To jak on mógł urodzić?
No, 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 no tak, no coś, co, coś tu chyba nie pasuje. O, patrzaj, sąsiad idzie. On taki światowy, to, to on wszystko wie.
O, witajcie sąsiedzie. A co tak nic nie robicie i no tak po wsi chodzicie?
No, wylazłem na drogę i patrzę na chmury. Nie wiem, czy w pole jechać, bo coś mi się widzi, że będzie deszcz.
Może być, tak mi łapa boli, że ino patrzeć jak będzie deszcz.
A co? Reumatyzm was łapie?
Nie, dlaczego? Drzwiami se przytrzasłam łapę, to boli.
To różne są znaki na niebie. Jednego w kościach łamie, a inny se łapę przytrzaśnie.
Sąsiad, sąsiad, bo, bo ty to wszystko wisz. No, a my się tu kłócimy na temat ty legendy, co to u nas jest.
Ale mówi ta o tej legendzie o karczmie? Prawda jest to całkowito i no nie wiem, gdzie ona stała. Wszystkie dziury poprzeglądałem i nigdzie piwniczki nie ma.
Nie, nam się rozchodzi o tę legendę o wołach.
A o ty, to, to inna historia. Siądźmy, to pogadamy. Po co stać, jak można siąść?
No z mądrym to aż miło pogadać.
To było tak. Dawno, dawno temu.
Ale nie opowiadajcie jak babka małemu dziecku, tylko, tylko dla nas tak, no.
No to ocieliła się krowa.
U kogo?
No weź głupi! U nikogo, tak jest w legendzie!
No nie wiedziałem, że to już jest opowieść.
Ocieliła się krowa. I wyobraź ta sobie, że na świat przyszły dwa cielaki.
No nieczęsty to przypadek, ale spotykany.
Ale u nas w Akwizgranie to chyba pierwszy raz taka historia się przydarzyła.
O drugim takim przypadku to, że mnie słyszał.
Cielaki, jak to cielaki, chowały się razem, bo wiadomo, bliźniaków nie ma co rozdzielać. Przyszedł jednak czas, co trzeba było decyzję podjąć, co z nimi zrobić. Bida była we wsi okrutna, ale jakoś gospodarz, którego to szczęście spotkało, nie chciał cielaków ani sprzedawać, ani na żywność przerobić.
No to wiadomo, jak się człowiek do bydlątka przyzwyczai, to i żal.
Ponoć cała wieś uradziła, że cieloki wołami zostaną i w pracach polowych wszystkim ulżo.
A całkowita prawda. Ale uradzili też wszyscy, że e, e, za taką pomoc dziękczynienie się należy.
No ksiądz proboszcz to może by za kuraka modlitwę odprawił.
Gospodarze uradzili co innego.
Gospodarz od tych wołów zaprzęgnął ich do pługa i jak nikt nie widział, to zaczął oborywać całą wieś dookoła.
Pewnie wieczorem poszedł.
A albo z samego rana.
I no to nie wszystko. W każdym z rogów wioski zakopał ten gospodarz cztery Ewangelie.
To bogaty musiał być gospodarz. Miał krowy, y, woły i cztery książki.
Nikt nie wiedział, gdzie one zostały zakopane, ale wszystkie nasze dawne mieszkańcy potwierdzali, że odtąd nie było u nas chorób, powodzi, ani innych nieszczęść.
Ale to dzięki tym wołom?
<laughs> Tobie to można tłumaczyć, a ty i tak po swojemu.
Był to kolejny odcinek słuchowiska Wyprawa w nieznane. Wystąpili Mirosław Bieliński, Dionizy Krawczyński, Ewelina Gronowska, Krzysztof Grabowski, Adrian Wajda. Scenariusz i reżyseria Dionizy Krawczyński. Realizacja i udźwiękowienie Michał Pastuszka. Produkcja Polskie Radio Kielce.